Kilka lat temu przeprowadzałem całodzienne szkolenia u jednego z klientów w Poznaniu. Po całym dniu pełnym wytężonej pracy marzyłem tylko o jednym, o tym, żeby jak najszybciej wsiąść do pociągu relacji Berlin-Warszawa, który miał mnie zawieźć do domu, do stolicy. Gdy przybyłem na peron, poganiany odgłosami z megafonu informującymi o tym, że właśnie mój pociąg ma odjechać, wskoczyłem do ostatniego wagonu i z ulgą rozsiadłem się w fotelu i zasnąłem. Jakież było moje zdziwienie, gdy po kilkunastu minutach konduktor obudził mnie, mówiąc, że wcale nie jadę do Warszawy, lecz dokładnie w przeciwnym kierunku. Jechałem bowiem do Berlina. Jak ta historia się zakończyła i co ma wspólnego z dzisiejszym naszym odcinkiem, dowiedzą się Państwo już za kilkanaście minut. Grzegorz Mogilewski, witam jak co tydzień w magazynie Biznes w sieci. Magazynie skierowanym do właścicieli małych i średnich przedsiębiorstw, którzy chcą dzięki internetowi zdobywać więcej klientów i chcą polepszyć konkurencyjność swoich firm. Magazyn na żywo z Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie. Dla tych z Państwa, którzy jeszcze o tym nie wiedzą, przypominam, że wszystkie dotychczasowe trzydzieści odcinków Biznesu w sieci jest dostępnych w pełni online na moim blogu blog kropka mogilewski kropka p l. I nie tylko odcinki są dostępne, również do każdego odcinku, odcinka są dodawane materiały dodatkowe, ekskluzywne, nieprezentowane na antenie. One z kolei trafiają do wszystkich subskrybentów mojego bloga. A o czym w dzisiejszym odcinku Państwu opowiem? Między innymi będziemy rozmawiali o Street View, o Google Street View, o skarbówce, o wynikach kwartalnych Google'a i o spadkach Facebooka. W głównej naszej części postaram się Państwu opowiedzieć, o co chodzi z tym, tą mobilną rewolucją, z tym mobilnym internautą, z tym takim bardzo często spotykanym obecnie hasłem. Moim gościem dzisiaj z kolei jest Wincenty Kokot z agencji Golden Submarine, z którym dalej będę ten temat kontynuował.